Cześć, dzisiaj króciutki film z instalacji odciągu centralnego. Pierw zobaczymy realizację, a potem króciutko Wam opowiem co i jak. Zapraszam na film. Chciałem tak na wstępie poruszyć kilka zasad. Jeżeli mamy odciąg, który ma na wejściu sto, to najlepiej zakładać rury sto, ewentualnie osiemdziesiątki. Z tego względu, że czym większa średnica, oczywiście średnica nie może być większa niż mamy na wejściu, ale czym większa średnica jest, tym ten przepływ, szybkość przepływu powietrza jest większa, ponieważ powietrze przepływa spo-, swobodnie i nie jest wyhamowywane. Jeżeli zmniejszymy średnicę, to nie jest tak, że przy zmniejszonej średnicy te ciśnienie powietrza będzie większe i będzie większa moc ssania, ponieważ jeżeli założymy na przykład rurę Spiro przy małej średnicy, te powietrze jakby nie, nie przepływa już spo-, swobodnie, tylko jest wyhamowywane. Jeszcze na rurze Spiro takiej długości. Także ta moc ssania, jeżeli porównamy te dwie rury, setkę i pięćdziesiątkę, to przy setce będzie o wiele większa, bo tutaj ten przepływ powietrza jest bardzo swobodny, nic z tego powietrza praktycznie nie hamuje i ono bardzo mocno ciągnie. Tutaj przy takiej średnicy, przy rurze Spiro, ten przepływ powietrza jest ograniczony. Jeszcze rura Spiro dodatkowo bardzo wyhamowuje ten powietrze, te-, także te, ten moc ssania jest o wiele mniejsza. Przy takiej, przy takiej rurze ta moc ssania jest porównywalna już z takim domowym odkurzaczem, a przy dłuższej, przy dłuższej rurze ta moc ssania będzie mniejsza nawet niż w odkurzaczu. Przy czym przy takiej setce będzie w miarę to lepiej chodziło, z tego względu, tak jak mówiłem, że jest większa średnica i ten strumień powietrza swobodnie przepływa. Także jak stosujemy rury Spiro, to jak najkrótsze. Oczywiście to do elektronarzędzi starczy do odciągnięcia, to nie jest tak, że nie będzie ciągło, ale taka setka ciągnie o wiele lepiej.
W tej instalacji użyłem generalnie rury P C V sto dziesięć. Do tego tutaj do piły ukośnicy mam od rynny sześćdziesiąt trzy, Spiro też sześćdziesiąt trzy. Tak to wygląda. Tu jest kawałek rynny. Jak widzicie, nie robiłem żadnych redukcji. Redukcję zrobiłem na zasuwach. Z tego względu, że bez sensu kupowanie redukcji, jeżeli możemy dać na zasuwie z jednej strony, tak jak tutaj jest sto dziesięć, z drugiej tutaj akurat mam sześćdziesiąt trzy. Rurki robiłem wkładane. Tu jak widzicie do piły zrobiłem dwa odciągi. Jeden będzie, jeden jest tutaj, ten oryginalny, a drugi chcę zrobić tutaj obudowę i drugi odciąg, żeby tutaj z dołu się też odciągało, żeby się nie kurzyło. Oprócz tego używałem pięćdziesiątek. Tutaj taka podręczna rurka, też wyjmowana do jakichś narzędzi ręcznych. I oprócz tego są użyte, tu jest druga pięćdziesiątka z takim dłuższym wężem do zagłębiarki. Jak będę wycinał zagłębiarką, żeby można było daleko dojść. I oprócz tego są użyte setki od kanałów wentylacyjnych. Też jest wyjmowana.
Wpuściłem drucik do środka, on jest przez całą, przez całą długość instalacji. Ten drucik od uziemnienia to jest taki zwykły drucik, który się stosuje, nie wiem jak on się dokładnie nazywa, wiązałkowy do siatki, do ogrodzenia. Tutaj uziemnienie jest podłączone do instalacji i te druciki są podłączone razem. Tutaj zasuwy, one są mocowane. Będzie osobny filmik, jak zrobić zasuwy. Dmuchawa jest włączona na pilota. Też zrobię filmik, jak zainstalować zdalnie, zdalne sterowanie.